Siemanko, widzę, z tej strony Kuba. Witam was w kolejnym filmie z Chorwacji, a dzisiaj, w sensie już zaraz, bo jest już godzina, już wam mówię, 12. Jedziemy na wrak statku do... No tam, gdzie byliśmy wczoraj po prostu. Na wrak statku jedziemy. Dobra. No, widzimy się później.
Ukraina, Hercegowina. Strasznie dużo w Bośnie Hercegowiny jest.
To są po prostu wszyscy jakby.
A też tam mają przecież ładne wybrzeża.
Czarnogórze wszyscy też mówią. A Żanetka była, mówi, że bardzo ładna jest Czarnogóra.
Też mają.
Busem jechali.
A ta jest 360 czy nie?
Nie?
O, to nie musisz wyciągać przecież, możesz tak.
No nie widać was.
Może ci nie zwiać.
Trzymam.
Moram reći da su pregovori bili dugi i teški, ali da su u konačnici završili. Mislim da sve ono što smo čuli danas možda je najbolje ostaviti iza sebe i okrenuti se budućnosti jer smo već previše vremena izgubili.
Za Kurilićev izbor bio je ključan glas zastupnika Mafričija koji je prva dva puta bio protiv, no danas je ipak dao glas.
Kuźwa, jakie te góry są wysokie. Są wyższe od Alp?
Obavezni sačuvaj jaču. Izvlačenje je 5. rujna, a možda
Tak, trzeba się domyśleć, kurwa, tam oczy do głowy.
Machasz tymi rękami, nogami, nie wiem czym.
Już tam sprzedawali swoje.
Mama. 17 minutek.
3,5 godziny ktoś można wykręcić.
Komórkę sobie?
Nie, to nie, nie ma sensu.
Te murki, bo się fajnie nagrywa wtedy. To jak się nagrywa, to świeci. Aha, dobra, czerwona lampka.
A, jabla. Taka większa chyba mieścinka.
To Jablana?
No.
Jesteśmy już na miejscu, zaraz wam to pokażę, wygląda tak. Ja tam nie widzę za dużo, pewnie wy też, nie? Bo tak wam pokazuję, tu są takie schody chyba duże na dół, więc ogólnie wow, ej, patrz tu, Aga. No więc jest tu ten dużo i zaraz wam pokażę resztę. Zaraz wejdę z wami do wody i wam pokażę, jak wygląda w ogóle ten statek w środku.
Tego filmu tylko Piotrka.
Tam jest ten wrak, o tam.
Pływają, nie? To wygląda jak te pająki w wodzie, co pływają.
Marynarka już, bo my już tu jesteśmy. I tu mamy zdjęcie, jak ona wyglądała. Ona wyglądała o tak. I ona tu jest, więc zaraz idziemy tam. Wróciliśmy już i nie wiem, czy coś widzieliście na tych filmach, czy nie, bo ogólnie nagrywałem chyba tylko 5 minut, później już leżałem na plaży, ten nawet mi się nie chciało wchodzić do tej wody, bo było mi tak zimno, a teraz jest mi tak <laughs> gorąco. Ale no, już wróciliśmy i wracamy już do hotelu.
Dobra, jesteśmy już w domku i ja ścinam cebulkę, bo na obiad jakby ścinam już, nie? Więc no, widzimy się później. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i do następnego. Elo! A i na końcu, nie wiem czy zawsze, ale też wam dałem takie ładne zdjęcie, co zrobiłem. W sensie nie wiem czy jedno może się będzie zmieniać i może będzie więcej.